10. Bańka z lawy. Zdjęcie pochodzi z 1969 roku i zostało opublikowane przez amerykańską służbę geologiczną w 2018 roku. Zjawiska takie jak te są bardzo rzadkie. Bańki wulkaniczne różnią się rozmiarem i kształtem, osiągają nawet 500 metrów wysokości, ale zazwyczaj mają od 10 do 100 metrów. 9. Rzeczy pochłonięte przez drzewa. Drzewa potrafią cierpliwie rosnąć przez dziesiątki lub nawet setki lat. Mimo tego, że tworzą twardą strukturę, potrafią się również dostosować do otaczającego je otoczenia. W internecie możemy znaleźć wiele zdjęć z całego świata ukazujących wiele przedmiotów wrośniętych w wieloletnie drzewa. Na zdjęciach możemy zobaczyć takie przedmioty jak stalowe liny, drogowskazy oraz znaki informacyjne, elementy ogrodzeń czy nawet pojazdy, takie jak buldożery, rowery czy samochody osobowe. Oczywiście, aby drzewo pochłonęło jakiś przedmiot, potrzebna jest bardzo duża ilość czasu, co najmniej kilkadziesiąt lat. 8. Monochromatyczna tęcza. Tęcza kojarzy nam się z pięknym, optycznym zjawiskiem, które występuje na niebie, gdy w tym samym czasie pada deszcz i świeci słońce. Przyciąga uwagę nie tylko dzieci, ale i dorosłych. Może być intensywna lub wyblakła, a czasami nawet podwójna, ale zazwyczaj jest ona wielobarwna. Czy jednak tęcza może być w jednym kolorze? W różnych miejscach na świecie zdarzało się obserwować tęcze jednokolorowe, zwane monochromatycznymi lub czerwonymi. Tęcze takie formują się w taki sam sposób jak tęcze wielokolorowe, z jednym wyjątkiem. Do powstania monochromatycznej tęczy słońce musi znajdować się o wiele niżej, czyli powstaje ona w porze porannej albo wieczornej. Mniejszy kąt padania promieni słonecznych skutkuje zmianą koloru, dzięki czemu możemy podziwiać jednokolorowe, dramatycznie wyglądające czerwone tęcze. 7. Jeziora zmieniające kolor. Park Narodowy Kelimutu na wyspie Flores w Indonezji jest jedną z największych atrakcji turystycznych tego kraju ze względu na masyw wulkaniczny Kelimutu, w którym znajdują się trzy różnokolorowe jeziora, zmieniające swoją barwę. Sama nazwa Kelimutu oznacza wrzące jezioro i nazwę zawdzięcza podwodnym masom wulkanicznym. To również wydzielające się gazy i zachodzące na ich skutek w skałach i wodzie reakcje chemiczne prawdopodobnie sprawiają, że tutejsze jeziora mają różny kolor, chociaż znajdują się na tym samym szczycie. 6. Niebieska góra lodowa. Góra lodowa to zwarta bryła lodu oderwana w wyniku procesu zwanego cieleniem od lodowca i pływająca po powierzchni wody lub osiadła na dnie. Góry lodowe są zwykle barwy białej lub biało-szarej. Zdarzają się jednak góry lodowe innych kolorów, np. niebieskie. Niebieski lód lodowcowy jest jednorodny, pozbawiony pęcherzyków powietrza i może pochłaniać promieniowanie o dłuższych długościach fali. Niebieskie góry lodowe powstają z lodu z dolnych warstw lodowca lub z lodu krystalizującego się w morzu. Lód w dolnych warstwach na skutek nacisku wyższych warstw lodu ulega kompresji, a jego struktura staje się bardziej jednorodna. Dodatkowo na jego powierzchni wytrącają się sole, co nadaje mu barwę szaro-niebieskawą.
Jednak oprócz niebieskich gór lodowych możemy wyróżnić również zielone. Góry takie powstają czasami w wyniku cielenia się lodowców szelfowych. Dolna warstwa lodu w lodowcu szelfowym powstaje z wody morskiej przymarzającej od spodu do lodowca. Woda ta zawiera dużo substancji organicznych pochodzących z glonów oraz fitoplanktonu, które zostały uwięzione w trakcie zamarzania wody. Materia organiczna w lodzie absorbuje wystarczająco dużo światła niebieskiego, by lód przybrał barwę zieloną. 5. Migracja krabów. Na Wyspie Bożego Narodzenia każdego roku miliony krabów czerwonych migrują w kierunku oceanu. Zjawisko to robi niesamowite wrażenie. Wyspa Bożego Narodzenia słynie z tego, że zamieszkuje ją endemiczny gatunek czerwonego kraba. Skorupiaki co roku odbywają migrację z głębi wyspy w kierunku oceanu, a ich celem jest złożenie jaj. Gdy nadchodzi ten czas, miliony krabów dosłownie opanowuje wyspę. Ze względu na to, że skorupiaki te są pod ochroną, nie wolno robić im żadnej krzywdy. Kraby migrują na wybrzeże, aby przedłużyć swój gatunek, a przez to w tym czasie wiele lokalnych dróg jest po prostu zamknięta. Po dostaniu się do oceanu kraby znoszą jaja, które unoszą się na falach w strefie przybrzeżnej. Po kilku tygodniach z jaj wykluwają się najpierw formy pośrednie, które po jakimś czasie ewoluują do postaci malutkich czerwonych krabów. Te maleństwa również rozpoczynają swoją wędrówkę, tym razem w głąb wyspy, gdzie przeczekają nawet kilka lat, aż osiągną dojrzałość. Mieszkańcy wyspy coraz bardziej dbają o bezpieczną przeprawę słynnych skorupiaków. Od kilku lat na wyspie instaluje się specjalne przejścia pod jezdnią, ale nie tylko. Zbudowano też specjalny most dla krabów. Pomysłowa konstrukcja natychmiast stała się jedną z największych atrakcji turystycznych na wyspie. 4. Fałd. Jest to struktura tektoniczna powstała na skutek wygięcia warstwy skały bez przerywania ciągłości ośrodka skalnego. Fałdy powstają w efekcie długotrwałych nacisków tektonicznych na głęboko zalegające warstwy skalne. Nawet kruche skały w efekcie długotrwałego nacisku w skorupie ziemskiej, trwającego tysiące lat, mogą ulegać plastycznym deformacjom bez przerywania ciągłości warstw. Formacje występują w wielu miejscach na świecie, w tym również w Polsce. Fałdy w skałach różnią się rozmiarem, od mikroskopijnych zmarszczek po imponujące fałdy górskie. Występują jako pojedyncze fałdy lub w całych zestawach po kilka czy nawet kilka tysięcy sztuk. W Polsce formacje występują w okolicach Kielc, w Górach Opawskich czy w Karpatach. Jednak dużo bardziej imponujące okazy możemy podziwiać w Grecji oraz w Meksyku. 3. Jonction. Genewa, Szwajcaria. Rzeki, które przepływają przez miasto, mają zupełnie inny kolor i różnią się gęstością. Dlatego w miejscu łączenia zdają się być oddzielone niewidzialną barierą. Dopiero po kilku metrach wody zaczynają się mieszać. Rodan, który zaledwie kilometr wcześniej jest jeszcze częścią jeziora Genewskiego, płynie spokojnie i ma głęboki turkusowo-granatowy odcień.
To rzeka rozpoczynająca swój bieg we Francji, w lodowcu alpejskim. Dla odmiany Arve, mająca swoje źródło pod Mont Blanc w okolicach Chamonix we Francji, jest mleczno-brązowa i mulasta. A to dlatego, że jako górska rzeka zbiera po drodze mnóstwo osadów i mułów, a także spore ilości białego piasku. Połączenie dwóch tak różnych nurtów to przepiękne zjawisko, które możemy zobaczyć właśnie w Genewie. Początkowo wyraźna granica kolorów stopniowo zaciera się, odcień Rodanu staje się teraz zielonkawy, a temperatura wody obniża się. Miejsce styku rzek nazwano La Jonction i doskonale można mu się przyjrzeć z mostu oddalonego zaledwie 40 metrów od tego fenomenu, gdyż tereny te zostały włączone w park miejski. 2. Penitent. Potocznie zwane pokutnikami, mniszkami śniegowymi lub lodami pokutującymi. Są to stożkowate formy śnieżne występujące w dużych skupiskach na lodowcach i polach firnowych, zwłaszcza w niskich szerokościach geograficznych, powstające w wyniku sublimacji śniegu, firnu lub lodu. Typowa wysokość penitentów to od 50 cm do 2 metrów, jednakże zdarzają się również większe kilkumetrowe, na przykład w Andach. Penitenty są zazwyczaj formami sezonowymi, tworzą się od wiosny do zimowych śniegów. W Andach, gdzie panują ekstremalne warunki klimatyczne, spotykane są też formy wieloletnie, najpiękniej wówczas wykształcone i największe. Dzięki oryginalnemu wyglądowi i rzadkości występowania penitenty od dawna były przedmiotem zainteresowań kolejnych pokoleń badaczy i alpinistów. Już na początku XIX wieku, w 1835 roku, obserwował je w Andach Karol Darwin, sądząc, że są to formy utworzone przez wiatry o względnie stałych kierunkach. Od tego czasu zajmowało się nimi wielu naukowców, lecz ciągle jeszcze tak do końca mechanizm ich tworzenia nie został w pełni wyjaśniony. Ciekawostką jest to, że formacje te występują również na Plutonie, co zostało oficjalnie potwierdzone przez NASA w 2017 roku. Jednak okazy tam się znajdujące są o wiele większe i mogą osiągać wysokość nawet do 500 metrów. 1. Migracja sardynek. Podczas zimy w Republice Południowej Afryki w przybrzeżnych wodach ma miejsce jedno z najbardziej spektakularnych zjawisk natury. Miliony sardynek podążają za zimnym prądem morskim. Kiedy tylko powstaną sprzyjające warunki w środku zimy, odgrywa się niezwykłe przedstawienie. Sardynki tworzą ogromne ławice ciągnące się czasami kilometrami. Zjawisko jest szczególnie dobrze widoczne z lotu ptaka i nie trzeba chyba wspominać, że przyciąga wielu turystów. Niestety oprócz turystów sardynki przyciągają również drapieżniki, takie jak delfiny czy głuptaki. I to właśnie pierwszym sygnałem, że migracja sardynek jest niedaleko, są ogromne ławice delfinów. Patrolują one przybrzeżne wody w poszukiwaniu pożywienia. Szacuje się, że w czasie migracji sardynek przypływa tutaj nawet 5000 delfinów. Jednak spektakl migracji sardynek jest czymś niesamowitym. Nigdzie indziej na planecie nie można zobaczyć takiej ilości tych ryb połączonych w tak dużą ilość tak licznych ławic. Fenomen ten można obserwować corocznie w czerwcu. Całe wydarzenie nie trwa co prawda zbyt długo, jednak jest fenomenem na skalę światową.
Dziękujemy za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału oraz odwiedzić nas na Instagramie oraz na Facebooku.